Zawsze bronimy światła bramki, pamiętaj.
Tablicy?
Jak jest akcja z boku, gości biegnie skrzydłem, zawsze do światła bramki.
Dobrze.
Najważniejsza rzecz. A reszta to po swojemu.
Ale tak będziemy robić.
I po strzelonym golu, najważniejsza rzecz, na chorągiew i cieszynka. Bez cieszynki się nie cieszę.
Ale lecimy od razu.
Tak, tak. Miałem taką cieszynkę, że w rogu tańczyłem tak.
Siemanko moi drodzy, jesteśmy w szatni Lechii Gdańsk, a tutaj ze mną JAKUB ARAK. Witam serdecznie.
Siemanko.
Po odejściu Mariusza Stępińskiego najlepszy napastnik Ruchu Chorzów. Zgoda czy nie zgoda?
Zgoda.
To co mam powiedzieć, nie zgoda?
No i moi drodzy, zrobimy sobie drafcika na dwa pady. Takiego drafta na dwa pady to jeszcze u mnie nie było. Z piłkarzem profesjonalnym, wszystko już jest z nami, oczywiście FIFA 20. Ogólnie jak z Fifą u ciebie? Coś tam?
Gram, gram, gram. Może nie jakoś tak profesjonalnie, tak jak ty, czy zawodowo.
No to myślę, że jak grasz, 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 to mi to wystarczyło, to ja też tak gram, gram, gram.
Tak, tak. Z kolegami, bardzo często z kolegami. Czy 2 na 2 bardzo lubię grać, albo po prostu mecze towarzyskie online z przyjaciółmi, żeby było co wspominać i było się z kogo śmiać.
No i o to chodzi, dlatego przyjechałem, to nie będziesz się ze mnie śmiał, bo będziemy w jednej drużynie.
Tak, tak, no.
Także jak coś, to będziemy się śmiać z przeciwników albo oni z nas. To wydaje mi się, że nie ma co przyciągać.
Tak, jedziemy.
Tutaj 15 tysięcy ciężko zarobionych monet już wydaliśmy. No i mój drogi, wybór formacji.
Tylko 4-3-3 z defensywnym pomocnikiem. To jest najlepsza formacja.
No i mnie to pasuje. Tu ktoś idzie? Witamy, zapraszamy. Dzień dobry.
Przejść?
No bardzo proszę.
Dobry, oczywiście.
Oczywiście.
Tylko przejść chcę.
Ale nie ma problemu. Poczekamy, nic się nie dzieje. Dzień dobry.
Dobry. Taktyka 4-3-3 z jedną szóstką, dwoma ósemkami, to taka jest trochę taktyka Lechii Gdańsk, ale...
Kto ma iść do przodu, to idzie do przodu, ale tyły też są zabezpieczone.
Dokładnie. Przede wszystkim dominacja w środku pola i oskrzydlenie, wiesz, żeby skrzydłowi byli dobrzy technicznie, z dobrym dryblingiem. Najlepiej wysoka dziewiątka, która skończy z głowy i...
A jest? Jakbym mógł tak z głowy, bo ja jestem taki...
I masz dziewiątkę nawet. Nie wiem, czy widać będzie w kadrze.
Wszystko się zgadza tu. Dobra, wybieramy 4-3-3 z defensywnym pomocnikiem, tak jak powiedziałeś. No i zobaczmy wybór kapitana. Tutaj pozostawię tobie te wybory.
Kurczę, mam dylemat między Luisem Figo a Edenem Hazardem.
To no słyszałem, że tam Real Madryt, ja właśnie bardziej Barca trochę, także nie wiem czy...
Jestem kibicem Realu Madryt. Jestem kibicem Realu Madryt, tak. Tak, no dobra, na tą chwilę możemy no to wybierzmy Figo, bo Figo grał i w Barcelonie, i w Realu.
Ikona w FIFA, także wszystko się zgadza.
Tak.
Dobra.
Paweł Brożek, no.
Czy najsilniejszy zawodnik w FIFA Akinfiewa? No, ale chyba, no nie wiem, wybór.
Jak mi się on może mieć dobrą zestawę, nie? No ale też liczę na ten nos i doświadczenie Pawła Brożka, także
Legenda, wiecznie młody.
myślę, że Pawła możemy uderzyć.
Co prawda zapowiedział, że teraz już kończy definitywnie po tym sezonie, ale już kończył raz.
On już kończył kiedyś, kończył i wrócił, także mamy nadzieję, że nie będzie nam tego robił, będzie grał jak najdłużej w naszej lidze.
Lewe skrzydło, zobaczmy sobie, jak to będzie dalej się tu nam układało.
Nie no, chyba wybór jest prosty, choć taki, <laughs> choć wcale nieoczywisty, zastanawiam się między Bergwijnem, nie no, chyba tylko Bergwijn.
Bergwijn. Bergwijn, tak?
<laughs> Nie no dobra, tak szczerze? Chrisu?
Imponująco. Dwie, tu ikona, tu Chrisu, tu Paweł Brożek.
Wiesz, bo Portugalia, żeby się tam w miarę dobrze rozumiało na skrzydłach, nie?
O to też chodzi właśnie. Zgranie też jest ważne, chociaż jak my będziemy w dwójkę tutaj grać, zostajemy przy Realu, mieszamy. Francja, Liga Angielska.
No ale złota piłka, Luka Modric. A Kante to bardziej szóstka, tu bardziej potrzebuje kogoś takiego mobilnego. A Modric też jest dobry w piłce, bo wiesz, szybko się zmienia kierunki w piłce.
Miejmy nadzieję, że u nas nie będzie Luke, ale jest Modric, także zobaczmy dalej.
Tak.
No i kolejny zawodnik Realu. Oni chyba tam coś tam poustawiają, że wiesz, żeby tak Real wypadał bardziej.
Tak, ale możemy dać Verrattiego właśnie, żeby coś zamieszać.
No i wybór należy do ciebie, mój drogi.
N'Golo, N'Golo.
N'Golo Kante, jak w tej piosence.
Tak.
To na kogo się ostatecznie decydujemy?
No, ty wybierz proszę, bo nie jestem zdecydowany na nikogo. Ułatw mi wybór.
Powiem ci, ja bym może Jordiego Albę wziął, bo tak ty Real, żeby było...
Niech ci będzie, tak, o, właśnie. Będzie w porządku, no. 92 tempo, także będzie nam fajnie skrzydał te akcje.
Tak, kolejny gracz Barcelony, Liga.
No to możemy dać te boki Barcelony, boki obrony.
Tak mówisz. Że atak będzie Realu, a obrona Barcelony?
No jak chcesz. Tak, tak, no.
El Clasico draft w takim razie.
To możemy Hernandeza, bo on grał w Atletico.
Tak było. Proszę bardzo. Wybieramy. No to jeszcze zgranie będzie z N'Golo.
Nie będzie problemu z komunikacją. Wszyscy po hiszpańsku powinni rozumieć.
Na pewno się dogadają i zobaczmy w takim razie drugi środkowy obrońca. Na kogo tutaj nam wypadnie. O, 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 o.
O, nie, ale jest Sergio. Chociaż jest Pepe, wiesz co?
Ramos.
Ja bardzo lubię, jak Pepe się zamelduje komuś, nie?
Styl?
Jak łapać kartkę, to tylko Pepe, nie?
O, ale no to on momentami nie umiał utrzymać nerwów na wodzy, tak? Ale to tak czasami mu się zdarzało.
Tak, no ale Sergio też lubi kartkę złapać.
No, mecz bez kartki to nie mecz, tak?
<laughs> Mecz stracony, no.
Jak jest Ramos na boisku, to jak tak sobie patrzę, no to jak to się mówi, tak 23% więcej ma wtedy <laughs> Varane.
Varane przy nim gra lepiej, nie? Tak, tak.
No to co?
Niczym Kamil Glik po transferze do Monako.
Tak. I pozycja bramkarza.
Bramkarza. No bramkarz nam nie będzie potrzebny tak naprawdę. Myślę, że dojdą do szesnastki i tam już Ramos wszystko skasuje, ale...
To jak ostatecznie?
No wybierz sobie.
No, dziękuję, to już mój drugi wybór w sumie będzie.
Tak, proszę bardzo.
Ach. A no dobra, no to Thibaut. Co, przechodzimy dalej do wyborów. Tutaj już nam zostaje ławka, rezerwy. Polujemy dalej.
Uuu.
O panie, no to jestem ciekaw. Teraz na pewno twój wybór.
Nie no, tylko Leo. Najlepszy piłkarz w historii futbolu.
Leo Y. Tak mówisz?
Tak.
Chciałeś Neymara, masz Neymara.
No to jedziemy z Neymarem.
Jedziemy z nim prościutko. Dobry, o, jest też karta Future Starsa, BVB.
Mam nawet koszulkę Rodrigo w domu.
Tak?
Znaczy mam koszulkę Hazarda, ale jak Rodrigo tam strzelił hat-tricka z Galatasaray, to w Photoshopie przerobiłem sobie zdjęcie. Na Rodrigo dodałem dwójkę i skreśliłem Hazard, napisałem Rodrigo po jednym meczu. Bo są znajomym na snapie.
No to co, wybieramy go?
Rodrigo, tak.
Proste. Ale ładnie, ładnie nam się to wszystko kreuje tutaj. I Brazylia, i tu połączenie. Zaraz będziemy to układać. Po raz kolejny Sancho, Casemiro. Kurczę, ten gość dla mnie to też jest konkretny.
Tak, to jest topowa szóstka, co?
To jak on gra i w tym sezonie też się prezentuje.
Mhm.
Ja bym był za Casemiro, nie wiem jak ty.
Możemy, bardzo chętnie.
Możemy?
No tak, tak, wiesz, ja mi głupio jest tak narzucać wszystkich z Realu.
A dlaczego? Ale właśnie o to chodzi.
Ja bym... Tak, dobra.
Jak ja sobie, wiesz, nagrywam sam, to wtedy sobie sam wybieram. Jak mam taką możliwość nagrać z tobą, to teraz posłucham właśnie, kogo ty wybierzesz.
No chyba Carvajala.
Nie ma innej opcji. Dani.
Możemy Kolarowa, bo wiesz dlaczego? Bo Filip Mladenović z Lechii gra z nim w reprezentacji.
Wrzuteczki. Tak, ale wrzutki Kolarów co słynie z tych wrzutek, asyst.
Tak. Rzuty wolne.
U nas będzie wchodził na całe fragmenty gry, jak w hokeju, tak zrobimy.
Mhm.
Alisson Toty, czyli najlepsza wersja karty w grze. Wybierzemy go, czy nie?
No Alisson, ono, tak, tak.
No jak już taki wypadł, nie? To niech też u nas jest, ale zobaczymy, czy będzie grał.
Jak był w Romie, też by siedział na ławce i podpatrzył Wojtka Szczęsnego i zobacz jak, tak, i zobacz jak rozwinął.
Szczęsny. Tak jak Szczęsny tam miał ten cytat swój, że tu posadził Buffona też, legenda tak naprawdę jeden z najlepszych zawodników, bramkarzy w historii, co? Siedzi. Simone Verdi.
Simone Verdi, no.
Z Polakami gra sobie.
Tak, ale powiem Ci, że jeszcze podobne nazwisko grałem kiedyś na chłopaka w młodzieżówce i też nazywał się Verdu chyba, też Włoch. Tylko, też skrzydłowy, tylko że właśnie chyba z Romy był gdzieś tam wychowankiem, ale to możemy bronić Verdi, Verdu to...
Czyli bierzemy jego.
Czy Verde, no.
A ty w młodzieżówce grałeś trochę też, nie? W reprezentacji Polski.
O, ocierałem się tam.
Jedna bramka była. Z kim?
Tak. Z Norwegią.
No, dobrze, dobrze.
11 występów mam w młodzieżówce.
Ale to zawsze coś, nie? No ja na przykład nie mam. I raczej już nie będę miał raczej.
No, ale w sumie mamy 11. W sumie mamy 11, więc po 5,5 na głowę.
No i fajnie. No i mi się to podoba.
Możemy Gervinho, żeby dodał trochę kolorytu naszej szatni.
No to taka chyba rozrywkowa też trochę dusza, nie?
Tak, tak. No, nie wiem, czy słyszeliście, gdzieś tam z jakiegoś egzotycznego kierunku dostał propozycję i oczekiwania sobie takie dał, że prywatny samolot, prywatna plaża i krążą legendy.
No ale jakbyś miał możliwość, to...
Tak, no.
Ale spełnili mu, czy nie?
Warto walczyć o swoje. Właśnie nie, właśnie nie. I przez to tam ten transfer nie doszedł do skutku.
Upadło. Za dużo chciał. No i już za niedługo będzie rozgrywka. Oj, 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 oj.
No, jest Eden. O, Zizou jest!
Oj, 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 oj. No.
Nie no, to Zizou.
Zizou, ale powiem ci, tu nam się robi składzik. Wybieramy Zidana? Czy nie?
Musimy, musimy, musimy Zizou.
Kone, Ito.
I to, on skoczek taki daje Ito.
Daiki, tak. No, Japończycy to są multi.
No, zobacz sobie taki skok. Bischofshofen, 2003 rok, jaki to rekord skoczni pobijał w turnieju których skoczni.
Zbliżoną do 100 km na godzinę.
Daiki Ito. Jemu to już idzie naprawdę dobrze. Znakomity skok.
O, to był.
Rekord skoczni 143 metry.
Wleciał w tą jakby chmurę mgły i tak wylądował nagle nie wiadomo gdzie.
I nagle...
Tak jakby się, nie wiem, tam powiesił na sznurku czy coś i przyszedł mu trochę lepiej.
No, z tymi Japończykami, Azjatami to wszystko możliwe. Tam jakieś małe sznureczki gdzieś mogły być przeciągnięte.
Tak.
To bierzemy?
Bierzemy i to, tak.
I to. Chodź do nas, dobrze sobie radzisz na skoczni.
I wiesz, są bracia Kobayashi, są bracia Sato w skokach, to i to też ma pewnie brata.
Ryan Babel. To też taka barwna postać chyba w piłce nożnej.
Tak.
Na kogo się zdecydujemy? Też barwną postać Diego Simeone?
El Cholo? Nie, będziemy musieli murować.
Tak.
Tak, musimy jakieś...
Pytanie, czy pokażemy cojones też <laughs> w trakcie spotkania.
Tak.
Czy jednak zdecydujemy się na kogoś innego? Powiem szczerze, że
O, mi się podoba ten pan Garcero.
Garcero. Także moi drodzy, wybór piłkarzy za nami. Dajcie nam powiedzmy 3 sekundki, poukładamy sobie to jakoś, pokażemy wam skład, a już później rozgrywamy meczyk. Zaraz wracamy.
Tak prezentuje się nasza wyjściowa jedenastka. Zgranie nie ma stówki, ale niezgranie jest najważniejsze, jesteśmy we dwóch, prawda? To damy sobie tutaj radę.
Dokładnie. Football jest językiem uniwersalnym.
O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Ławka rezerwowych prezentuje się imponująco. Co za tym idzie w trakcie meczu na pewno pokusimy się o jakieś zmiany.
Tak, no Leo jest w gotowości, tak jak Paweł Brożek, są pierwsi tacy wyznaczeni.
Ich pierwszych wyślemy na rozgrzewkę.
Taki jest plan taktyczny na to spotkanie, ale często plan bierze w łeb, jeżeli szybko się wygrywa 3-0, to wtedy się ogrywa juniorów.
I sytuacje boiskowe też będziemy reagować na bieżąco.
Tak.
Także moi drodzy, wszystko się przekonamy, jak to będzie.
Kartki, kontuzje, wiadomo.
Przechodzimy do spotkania i najpierw pokażcie skład naszego rywala. Szybciutko tam z przodu.
Kurczę, kto to będzie koło Zidana w środku?
Petit.
Emmanuel Petit.
Petit, tu Schmeichel, tu dwie karty Toty, ale na lewej stronie dał De Ligta?
Ale to... Tak, a to tam będzie bez lewej nogi, gościu.
Ale w środku miał Cancelo. To tak zamiast ich przemienić, coś tam pomajstrował.
Mhm.
W takim razie, moi drodzy, rozpoczynamy to spotkanie. Trzymajcie za nas kciuki.
Mam go, ja mam tutaj, a ty łap pod polu karnym.
Dobra, dobra.
Spokojnie.
Oj, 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 za krótko. Dobrze.
Ale mamy bramkarza, za to mu płacimy.
Ja popędzę trochę tu skrzydłem.
Patrz, Krysie. Ale lubię, jak to się robi.
Ależ tu Ale pięknie. Ale pierwszy strzał, no.
Oj!
Peter tu miał okazję się wykazać.
Szmacha.
Ale ładna ta akcja, to już to...
Spójrz na tą ruletkę. Strzał z lewej nogi.
Tu widać, że triki nie są obce.
Nie. Ależ przyjęcie kierunkowe.
Oj, oj, oj.
Dobra, chodź z bramkarzem, podpuszczam, ale go patrz, ja go podpuściłem.
Co zrobić? Co zrobić? Ała!
Ale jednak wyszło mi to.
Tak poczuł to i mówi, zobaczymy. Nie zatykaj uszu, gościu, bo tu jeszcze się będzie działo.
Mhm. Poprzedni film.
I teraz.
O, gdzie lecisz?
O, hopa, hopa. Strzał z przedpola. Jeszcze będzie dobitka, jestem?
Jesteś?
Tak jest!
Opa, na chorągiew i lecimy.
1 do 1. 1 do 1, mamy to. Myślałem, że tam pozycję spaloną jakąś sygnalizują.
Patrz, patrz, patrz. Patrz na mój kołowrotek. O, si.
Si.
Dobra, idziemy.
No Cristiano Ronaldo.
Zawsze tak, zawsze tak.
Jak? Aha, pada mi, tak?
Tak. Delikatnie, no stuknąć się.
Delikatnie, wiem o co chodzi. Także mam nadzieję, że tak będziemy jeszcze kilkukrotnie robić.
Przynajmniej.
Ależ tam nieporozumienie. Nie chciałem tam zagrać. Oj, myślałem, że to przeczytał. Co teraz? Co teraz? Ale za słabo.
Kurczę.
Mój błąd. Moja wina.
Nie, nie, nie. To jest...
Nie no, ale tam...
Jesteśmy drużyną, tak? Razem wygrywamy, razem przegrywamy, ale...
Ale teraz to ja zwolniłem. <laughs> Oj, oj. Ależ na pustą to był przypadek.
Ale to Jacek przypadek tak zwany.
Ależ tam zamieszanie. Kevin De Bruyne. No ten zawodnik też jest całkiem dobry. Ale no...
No szybciej musi wstać bramkarz trójką.
Szczęście, szczęście ma nasz przeciwnik. Gdyby nie to... Umówmy się, powiedzmy sobie to szczerze. Neymar.
Wolny?
Oj, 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 oj.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze do końca Neymar. Tam jednak w takim pojedynku fizycznym.
Aj, aj, aj. Ostatnio tam sędzia go upomniał za takie zagranie, nie wiem czy widziałeś, w lidze francuskiej.
Tak, co to w ogóle było? Jak tak można mówić? Kasuję. Spalony.
Palony.
O, tak. Dobrze, że sędzia to zakończył. Nie chciałem może tak to rozwiązać, ale...
Ale my się nie boimy grać, to jest nasza dewiza.
I gramy od tyłu przede wszystkim, to co mi się podoba, tak? Nie wywalamy na ferę. Jakieś zmiany wprowadzamy, zostawiamy.
Nie, nie, zakaz. Jeszcze dajmy im 15 minut, zobaczymy, jak zareagują.
Czy ta gadka motywacyjna nasza w szatni?
Tak, w szatni padły mocne męskie słowa.
Spalony.
Palił. Arbitro.
No, panie sędzio.
No, będziemy mieli na pewno kontrowersję.
Trzeba wyjść bramkarzem, trzeba wyjść bramkarzem. Ajajaj, na pustą taką. Ale nic nie było, nic nie było.
Leciutko.
Ale gdzieś to, gdzieś to.
Tak, widziałem, no.
Tu przeciwnik będzie robił zmianę, my też może zmienimy coś, bo to...
Tak, no trzeba wstrząsnąć tą drużyną.
Pięknie teraz go tu dojrzał. Zizou, Zizou!
Tak,
Przesunął, przesunął Schmeichela, ewidentnie go przesunął. No, tu widać, że trafiło na całkiem niezłego przeciwnika.
tak.
Ależ go tu puścił.
Ła!
Co tu było? Rodrigo kontra Ramos, to nic nie jest dobre. Nic złego.
Spokojnie, zacina, zacina, zacina. Tak. Jeszcze raz zapnij, jeszcze raz zapnij.
Tu jakiś błąd był.
Wiedzieliśmy, że to zapnie.
Ale nie, tam nie wiem, czy piłka jakoś nie podskoczyła na muldzie, na jakiejś fałdzie trawy.
Mhm. Szybka zmiana, Rodrigo?
Zmieńmy.
Niech uratuje cokolwiek.
Tak, ale Pawła nie ma już nawet co wprowadzać, bo chyba jest 90 minuta.
Tak.
Wynik nie odzwierciedla gry, a na pewno nie naszego entuzjazmu.
No teraz nam kończy, jak z bramką idziemy.
Koniec. 6-2 by było.
Tak.
Ja bym uznał, że 6-2.
Ja liczę 6-2. Ja liczę 6-2.
Jakby nie było. Na pewno jestem przekonany o tym, że wy się z nami zgodzicie.
Ja nawet 6-3, bo myślę, że z rozpoczęcia też byśmy jeszcze zdążyli odebrać i strzelić.
6-3, taki... No, dwa razy tyle bramek, co my strzelił, można sobie to powiedzieć. Za przegranego drafta też będą jakieś paczki, także jeszcze na sam koniec otworzymy sobie w pierwszej paczce srebrnej. No tu nie spodziewajmy się nikogo nadzwyczajnego. Adams. Kojarzysz?
No tak, no pierwszy człowiek na świecie. Był Adam i Ewa, nie? Czyli doświadczony.
Można? Kto jest ostatni tutaj? Akcent w dzisiejszym odcinku.
Bareja.
Barella.
Oglądałem go na żywo. Niedawno. No, byłem na meczu Juve Inter. Inter Juve dokładnie, na San Siro w październiku.
O, no to piękne. W takim razie, mój drogi, to wszystko. Dziękuję Ci serdecznie za możliwość, że mogliśmy się tutaj spotkać, że miałem przyjemność z Tobą rozegrania FIFA. Tak jak mówiliśmy, to jest początek, tak? Nie, my się nie zatrzymujemy, będziemy ćwiczyć, będziemy trenować.
Dokładnie.
Ode mnie to wszystko. Życzę Ci powodzenia, szczęścia, bo wiem, że powrót po kontuzji, żeby było wszystko tak, jak się należy.
No powoli wracamy, powoli wracamy.
Ode mnie to wszystko. Także jeszcze raz dzięki.
Dzięki bardzo. No.
Moi drodzy, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, doskonale wiecie, co zrobić. Łapeczka w górę, w komentarzu napiszcie, jak Wam się podobało. My mamy nadzieję, nam się podobało, prawda?
Mega, mega fajnie.
Moi drodzy, na dziś to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, cześć!
Na razie.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your